Hejka kochani, witam na kanale Karo Yt. Łapka w górę, suba i oglądamy. W dzisiejszym filmie na moim kanale będzie kolejny odcinek z Odpowiadam na pytania widzów, część kolejna. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Łapka w górę, suba i oglądamy. Dobra. I chciałam pozdrowić jeszcze dwie osóbki. Julia, pozdrawiam cię serdecznie i cieplutko, oraz Miss Gabi, pozdrawiam was serdecznie i cieplutko. Mnóstwo buziaczków do was leci oraz pozdrawiam wszystkich moich widzów. Dobra, no to co? Nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwsze pytanie, lody ekipy czy kaktusy? Bardziej jakby, nie że bardziej lubię lody ekipy lub kaktusy, lubię tak samo lody ekipy, jak i kaktusy, bo naprawdę to są dwa oba przepyszne lody, naprawdę. Czy lubisz w Stanach? Tak, ma niektóre, jakby niektóre mi się fajne piosenki ma, na przykład Melodia, na przykład ma ten jeszcze, ten, no wiecie co, <laughs> ten, ale jazz, tak, to też jest fajna piosenka. No. Czy lubisz Charli D'Amelio? Chyba to dobrze <laughs> powiedziałam. Tak, lubię Charli, tak, lubię. I też Dixie też jest fajne, naprawdę. Tak. <laughs> Czy lubisz anime? Jakby ja w ogóle nie oglądam anime, także <laughs> od tego zacznijmy. Nie, nie lubię anime. Nie. Od kiedy i dlaczego prowadzisz swój kanał? Od 31 lipca 2018? Chyba tak? No. Od tego momentu zaczęłam prowadzić swój kanał. I dlaczego? I tu się zastanawiacie pewnie dlaczego. Ponieważ przez dłuższy czas, słuchajcie, nie mogłam odkryć, co chcę robić, jakby nie, że w życiu całym, tylko jakby nie mogłam odkryć jakby swojej pasji, co nie? No. I w ogóle jakby, no. I nie mogłam przez dłuższy czas nie mieć żadnej pasji, nie miałam żadnych pasji. I po prostu oglądałam pewnego dnia jakieś tam youtuberki i tak pomyślałam, kurde, może jednak to będzie moja pasja, kurde, no może spróbuję, no raz się żyje, no. No i tak spróbowałam, zapytałam oczywiście jeszcze przed, jak założyłam kanał, to pytałam mamę i mama się zgodziła i przez wiele godzin po prostu zakładałam swój kanał, bo musiałam, wiecie, coś tam wypełniać, bla, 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 coś tam poklikać i wreszcie się udało. Także jestem z siebie bardzo dumna, no. Gdyby w sumie nie ja i gdyby mama się nie zgodziła, to by w sumie, wiecie, nie miałabym teraz tego kanału, no. Dobra. Czy podobają Ci się sezony na Brawl Star Planet? Jakby niektóre sezony naprawdę są bardzo fajne, dopracowane i w ogóle, ale niektóre jednak mi się tak słabiej podobają. Słabo. Niektóre oczywiście.
Dobra, dalej. Czy zrobisz kiedyś odcinek, że zamawiasz coś z Sheina? Z Shein albo Sheina. Nie wiem, jak to się wymawia. Jakby dużo ludzi wymawia to zupełnie inaczej, także no. Ale tak, może zrobię taki odcinek, może nawet haul jakiś zakupowy. Dobrze. Ile chcesz mieć subów do końca roku? Jak najwięcej, moi drodzy, jak najwięcej, jak najwięcej. Mam nadzieję, że dobijecie tak w miarę najwięcej, moi drodzy. Dobra. Jak reagujesz na hejt? To znaczy, no, staram się, słuchajcie, mieć gdzieś hejt i jakby polecam to wszystkim osobom mieć w sumie gdzieś ten hejt. No, ale kiedyś jak byłam mniejsza, to dzięki Bogu, bo jak teraz patrzę na te wszystkie komentarze z wyzwiskami wulgarnymi, w ogóle wulgarne komentarze na taką małą dziewczynkę, bo ja wtedy byłam małą dziewczynką, miałam tam z 9 lat, 10, to jeszcze małe dziecko. I taki wulgarny komentarz, naprawdę, nieraz były, że ja teraz normalnie myślę sobie, Boże święty, jaki to jest cud, że ja tego nie zauważyłam. To jest normalnie cud. Te wszystkie wyzwiska, wulgarne komentarze, no po prostu jakiś cud, że ja tego nie zauważyłam. Naprawdę, po prostu ja jestem na taki temat po prostu tak jakby, nie że aż taka wściekła, tylko taka, nie pojmuję tego, dlaczego inne osoby tak hejtują taką dziewczynkę. No naprawdę, no nie rozumiem tego, dlaczego mnie hejtowali, mówili, jesteś beznadziejna tam i w ogóle. Tak samo wyzywali mnie za to, że nagrywałam odcinek o moich rysunkach. Także, no wiecie, no, radzę wam jakby mieć gdzieś ten hejt. No, tak samo jak mają ten, ekipa na przykład ma, pewnie gdzieś mają hejt, co nie? No, tak samo nie wiem. No niestety, no jeden youtuber się poddał, Stu. Nie wiem, czy znacie, napiszcie koniecznie w komentarzu. On się niestety poddał, bo podobno, słuchajcie, nie wiem, czy to była prawda, ale raczej tak. Słuchajcie, niestety rozwalił go psychicznie hejt. On chodził nawet chyba do psychologa, no do kogoś tam ogólnie chodził i po prostu rozwaliło go hejt. I ktoś tam mu polecił, psycholog czy tam ktoś tam, polecił mu, żeby niestety, nie musi usuwać kanału, tylko no niestety musi po prostu odejść. Jak już nie chce przez to jeszcze raz przeżywać, to musi odejść. Także to jest takie smutne jakby, no naprawdę, to był taki cudowny youtuber, ja go tyle razy oglądałam, naprawdę, to był taki fajny youtuber. No niestety, i tak go rozwalił ten hejt.
I też tak samo, nie musicie mieć kanał, żeby ktoś was, wiesz co, hejtował, wiecie. No po prostu tacy są ludzie na świecie, że szok. Dobra. Dalej. Czy grasz w Robloxa? Nie, już przestałam już dawno, dawno, dawno grać w Robloxa. Nie wiem dlaczego, ale tak po prostu jakoś przestałam, słuchajcie, grać w Robloxa. Więc no. Czy masz inne kanały na YouTubie? Nie, nie mam. Ja mam tylko Karo Yt i po prostu kocham was. <laughs> Kocham was, widzowie. Ale słuchajcie, jak wtedy prawie mi usunęli kanał, to jakby nie było bata, słuchajcie, że ja bym prawie straciła swój kanał na zawsze, moi drodzy. Taka prawda. I po prostu ja się nawet zastanawiałam, kurde, no może założę nowy kanał, może zbiorę ludzi na mój nowy kanał, no kurde, no. Miałam takie wtedy menty w głowie, że szok, szok, szok normalnie. I po prostu w końcu się udało, naprawdę zawdzięczam to mojej siostrze i mojej mamie, więc pozdrawiam <laughs> mamę i Julkę. No, bo mi bardzo też pomogły i wspierają mnie od kanału. Odkąd mam kanał, to po prostu mnie wspierają normalnie od początku, naprawdę. Od początku mojego kanału wspierają mnie i w ogóle pomagają. Także, no. No ale wiecie, no, a jak chodzi o Robloxa, to już przestałam dawno grać i prawdopodobnie już jakby nie powrócę na Roblox, bo mi się znudziła ta gra. Naprawdę, jakby nie wiem dlaczego, ale mi się po prostu tak jakoś, wiecie, znudziła ta gra. Według mnie nie ma tam co robić, że no. Po prostu mi się znudziła ta gra i chyba na nią nawet nie powrócę. Może kiedyś powrócę, ale nie wiem. Teraz jakby nie, bardziej teraz gram w Bedwarsy oraz w Blockstar Planet. I w Among Us oczywiście. Dobra, kolejne pytanie. Jaki masz znak zodiaku? Mam lewa. Lew. <laughs> Mam lewa, Jezu, jak to dziwnie zabrzmiało. Lewa. Lew. Napiszcie koniecznie w komentarzu, Jezu. Co ja wam co chwilę mówię? Napiszcie koniecznie w komentarzu, Jezu. Co jest ze mną nie tak? Chyba ten YouTube mnie wykańcza. <laughs> Muszę już chyba, słuchajcie. Wiecie co, o nie, coś mi się laptop włączy. O nie, o no, o, no, no, no. Nie, nie, nie wyłączaj się, ej. Prawie rozwaliłam biurko, po raz drugi. Więc luz, luz, luz. I w ogóle życzę wam, słuchajcie, miłego dnia i smacznego, jeśli teraz chcecie jeszcze, no. <laughs> Kim chcesz zostać w przyszłości?
Weterynarzem. <laughs> Weterynarzem, słuchajcie, naprawdę. Weterynarzem. Więc zobaczymy, ale jak na razie, jak tak teraz sobie myślę, to ja już od iluś tam lat mówię, że chcę zostać weterynarzem i na razie, no. I na razie tak myślę, ale kiedyś może zmienię zdanie, ale jak na razie to chciałabym być w przyszłości weterynarzem. Twój ulubiony kolor to? Mój ulubiony kolor to jest fioletowy. A, i wpadajcie koniecznie w opis, bo tam jest linki do poprzednich filmów oraz link do mojego Instagrama, moje social media takie jak TikTok oraz, słuchajcie, małe chwile o mnie dla nowych osób, abyście mnie lepiej poznali i polubili. <clears throat> Wiem, że mnie polubicie. Oraz, słuchajcie, jest... Co ja chciałam mówić? Zapomniałam się. Oraz, słuchajcie, właśnie takie małe Q&A o mnie dla nowych osób, żebyście mnie lepiej poznali i polubili, bo może doszły nowe osoby, może doszły, także no wpadajcie koniecznie w opis, bo tam jest wszystko, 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 to znaczy no nie wszystko, wszystko, ale wszystko, tak. <laughs> Co tu mamy dalej? Ale jest cisza. Co tam widzowie? Nie no, to już chyba koniec w dzisiejszym filmie. No patrzcie, no ja brzydko wyglądam w kucku. Jakby dla siebie, dla siebie, dla siebie. Nie wiem, wy piszcie... <laughs> Boże, co jest ze mną nie tak, że ja ciągle mówię piszcie, piszcie, piszcie. Ja was zamęczę, naprawdę, dosłownie. Ale ja się jakby... Nie wiem, jak to powiedzieć, ale jak mam na przykład tak odsłonięte, to wyglądam jak jakiś, nie wiem... Jak jakieś, nie wiem, po prostu... Jak mam tak odsłonięte, to wyglądam nawet git, moi drodzy, <laughs> nawet git. W ogóle mam koszulkę z H&M-u. Z Billie Eilish. Także to koniec w dzisiejszym filmie i życzę wam oczywiście miłego dnia i no. I mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Łapka w górę, suba i dzwonek, żeby nie przegapić kolejnych film. Jezu, co ja... Dlaczego ja tak soplenię? Muszę mówić spokojniej, bo naprawdę, bo ta praca youtubera mnie wykończy. Jezu, praca. Ja nawet... Jakby to nie jest nawet dla mnie praca w sumie. To jest dla mnie taka pasja. Taka wielka dla mnie pasja, bo YouTube jest moją pasją. Dosłownie. No. Napiszcie koniecznie... Dobra, teraz już na pewno nie. Napiszcie koniecznie w komentarzu, jaka wasza jest pasja, bo mój to jest oczywiście YouTube. Tak. Bo ja przez długi czas nie mogłam znaleźć pasji w ogóle. Nic. Chodziłam na zajęcia plastyczne.
No. W ogóle. I w ogóle czy chodzę tutaj jeszcze, o Jezu. Czy gram na jakimś instrumencie? Nie, nie gram. To znaczy, chwilę grałam na gitarze, ale potem mi się tak jakoś znudziło. Nie wiem dlaczego. Nie wiem. Nie wiem, naprawdę. Ja nie wiem, dlaczego mi się to znudziło, ale jakimś... Nie wiem, po prostu mi się znudziło gra na gitarze, także pozdrawiam. Dobra, i kończymy w ten odcinek. Pa, kochani, buziaczki do was lecą i co? Widzimy się w następnych filmach.